Lineczka 4 razy, ale to 4 razy jest takie ciekawe, bo jest tak: niebieski, żółto-zielony, biały i czarny. Czyli sugerowałoby to w dawnych maszynach, że to są 3 fazy i żółto-zielony. No ale dlaczego 3 fazy i jest kolor niebieski? Czarny, biały i niebieski. Także ten kabel jest krótki. No i tak naprawdę do recyklingu, bo już z niego nic nie zrobimy. Przeważnie wszystkie kable takie siłowe wymagają 5 żył. A dlaczego przeważnie? No dlatego, że niektóre nowe urządzenia, tak jak na przykład indukcja, potrzebuje 4 razy. Bo tam mamy ziemię, neutralny i dwie fazy do płyty indukcyjnej. Zresztą dużo jest takich urządzeń, chociaż przeważnie zakłada się 5 razy. 5 razy 2,5, 5 razy 4. Różne są maszyny, różne są zapotrzebowania na prąd. I też ciekawa sprawa jest taka, że rozbierając na przykład taką maszynę do hot dogów na stacji paliw na przykład, grzałki w środku są na 115 V, czyli ta cała konstrukcja i te wszystkie rzeczy, które nowe, które przychodzą ze Stanów, znaczy to konstrukcja USA, o tak, no bo grzałki 115 V, a u nas tylko ten sprzęt jest modyfikowany do naszej sieci, czyli zamiast ta grzałka pracować równolegle, to tutaj na Europę jest przerobione, te dwie grzałki pracują jako szeregowo. Także zdarza się, by taki przewód wykorzystać, dwie fazy i przewód neutralny i uziemienie, ale to jest już rzadkość na pewno. I tak samo wtyczki z 4 bolcami. Owszem, zdarza się, nawet mam takie nowe wtyczki, jakby gdzieś tam było wypalone. No ale odchodzi się od tego. W nowych urządzeniach przepisy mówią, żeby była instalacja pięcioprzewodowa, jeśli chodzi o siłę.
I zobaczymy, co tu jest za lineczka. Ale ja już wiem, sądząc tutaj po końcówce, że ta lineczka jest pocynowana. Nie aluminiowa, tylko pocynowana. A pocynowana dlatego, że jest miedź gorszej jakości, czyli tak zwany pobiał. On też oczywiście nadaje się do recyklingu, ale to nie jest czysta miedź. Zaraz wyciągniemy sobie żyłę jedną i wam pokażę. Ale tak z ciekawości wam powiem, że żeby wiedzieć, że takie urządzenia są, no trzeba te urządzenia naprawiać, rozkręcić, zobaczyć. To nie bierze się z internetu, tak? Taka wiedza. Tylko bierze się z doświadczenia. Jeżeli ktoś coś zobaczy, ktoś naprawi, ktoś rozkręci, ktoś podłączy, to wie. To po prostu wie. Zaraz spróbuję to wyciągnąć tu tą miedziuchę, tą lineczkę. Ta guma, ona powinna się obierać normalnie. Początek jest zawsze ciężki. No dobra, trochę tak wyciągnę parę włosów. Chyba tu będzie ciężka sprawa, dlatego że jeżeli ten kabel był przegrzany, to on się będzie lepił. On się będzie tutaj lepił, będzie się tutaj trzymał, tak? Tej izolacji. No ale tu jakoś tak powoli. Nie za szybkimi, nie po prostu szybko to rozciągać, dlatego że ta guma jest stara. Guma się utlenia, też parcieje i właśnie tak to wygląda.
Dobra, jedną żyłkę sobie postaram do końca tu obrać, a resztę już poza kamerą. Trzeba po prostu z tym zrobić porządek. Kurczę, jeszcze mi się to wszystko skręca, bo to wszystko jest skręcone razem, tak żeby później to na maszynie zalać to gumą, tak, i mamy przewód gumowy. A jeszcze co do gumy, to są różne gumy. Teraz jakieś są odporne te gumy na warunki nie tyle atmosferyczne, tylko na kwasy, na zasady, na sól morską. Są takie kable naprawdę wysokiej jakości. No bo miedź, wiadomo, musi być dobra, ale sama ta izolacja, nie tylko na przewodach, ale i cały kabel jest giętki, są drobne żyły i odporność i wytrzymałość takiego kabla to jest 100 razy lepsza niż takiej gumy. Dobra, na razie, do następnego.